Witam was, moi drodzy, bardzo, bardzo serdecznie. Z tej strony Zniwek, a to jest oczywiście Tomb Raider. Kontynuuję naszą przygodę. Wiem, że ostatnio <laughs> dwa odcinki tak wyszły, że była zła rozdzielczość, ponieważ okazało się, że jakoś od kiedy mam tą nową kartę tego GeForce'a, to rozdzielczość tak się dziwnie właśnie ustawiła, że wiecie, ja ustawiłem HD i zrobiłem na pełnym ekranie oczywiście grałem. I na Radeonie to działało <laughs> i nagrywało w HD, a tutaj zaczęło nagrywać mi w rozdzielczości monitora, mimo że była ustawiona niższa w grze. I przez to były takie paski po bokach, bo ja mam 16:10 i o to właśnie chodzi. A teraz zrobiłem w oknie i w oknie jest prawidłowo, bo sprawdziłem. Przynajmniej no próbka wyszła prawidłowo. <laughs> Nie wiem, czy nie spsuję jakoś w trakcie, ale mam nadzieję, że tak się nie stanie, że tak nie powinno być w sumie. Także teraz powinno być w porządku, powinniście mieć na cały ekran nagranie. No przy okazji w takim razie będzie też płynniej z tego, co mi się wydaje.
Te ruiny są sprzed okresu Kofun.
Skoro <clears throat> jest niższa rozdzielczość. A i tak jest praktycznie cały czas 60, na wszystko na maksa, więc wiecie, fajna sprawa, bardzo fajna.
Pielgrzymka.
<laughs> Dobra, skupmy się już na zabawie.
Królowa. Czyżby Himiko?
Znowu te wiatry, które ostatnio nas prześladowały, moi drodzy. Mam nadzieję, że w ogóle dobrze idę. Chyba tak.
Niesamowite.
No, come on. Jak pamiętacie, ostatnio właśnie takie wiatry tu były, a ten koleś tu się gdzieś wczołgał? Oh shit. O kurde. A, czyli zasadzka jednak.
Dzieciaka przysporzyłaś mi sporo kłopotów, ale jesteś naiwna i przewidywalna.
<laughs> Dzieciaka.
Zabić ją!
A, taki w miarę ten dubbing. O kurde. Lol. Co tu się stało? Jacyś inni. Jakaś <laughs> druga frakcja. Czy coś. O shit. Chyba nas gdzieś wywloką tubylcy czy coś. O nie, znowu. Znowu jesteśmy w jakiejś świątyni z jakimiś trupami. O shit. Tylko tym razem jesteśmy troszkę lepiej przywiązani. Ale chyba się to uda jakoś stąd wyjść.
Zaraz tutaj nogami zaczepimy z góry pewnie. Dokładnie tak. I wyrwiemy. Aha, spoko. Tak, troszkę to bolało. <laughs> Kurde. Hardkorowe przeżycia, moi drodzy. Świetne wakacje. <laughs> O kurczę.
Co tu się dzieje?
O shit. Radio sobie spsułaś. Tak, teraz się stąd trzeba zmywać. Znowu w kłopotach znaleźć wyjście. Dobra, musimy tutaj przycisnąć pod spodem. A nieźle, patrzcie, o ble. Wszędzie jakieś szczątki. O kurde, co to jest za koleś? What the fuck? Jaki luj wielki. Dobra, idziemy dalej. Ale masakra. Ble, te szczątki się przesuwają. What the fuck, ale masakra. Tego to jeszcze nie było. Dobra, ale wszędzie zawsze są jakieś wyjścia, wiecie, <laughs> jak to w grach. To jakieś pozamykane coś, nie wiadomo co to jest i później nagle mamy takie po prostu wyjście. Wiecie, nie wiem, gdzieś dołem, górą, <laughs> gdzieś zawsze się znajdzie. Nikt nas nie znajdzie, na przykład, że nie wie, że tu jest takie wyjście. Dobra, tu ogólnie mamy jakieś cmentarzysko, kurczę, pełno truposzy, tu coś pozastrzelanie, jakieś czaszki, wszystko tutaj jest. Kurczę, nieźle. I jakieś wiatry właśnie, nie wiem o co chodzi z tym całym wiatrem, strzelba okopowa.
Mam nadzieję, że ciągle działa.
O shit, brawo. I nie wiem co to ma być z tymi...
Szukają mnie.
Nie wiem, czy tutaj, czy tam. Co to jest z tymi wiatrami ogólnie? Czemu to są takie wiatry wielkie? Jakieś takie huragany czy coś.
Nie cierpię grobowców.
Mhm. Widzę, że jakiś mamy grób. A to jest ta królowa chyba.
Słoneczna Królowa i jej burzowa gwardia.
Czy to jest ta, której szukamy, czy co?
Himiko! Pierwsza Słoneczna Królowa.
Już? Żeśmy coś znaleźli?
To naprawdę Yamatai.
<laughs> No, nieźle.
Ty naprawdę tu jesteś. I naprawdę martwa. To coś niesamowitego.
No, co tutaj będzie jeszcze?
Wygląda na jakiś rodzaj rytuału ognia. Rytuału ofiarnego.
<clears throat>
O, coś okropnego. Ale dlaczego ktoś spalił te kobiety?
Czemu ktoś spalił? No, psychiczny jakiś koleś.
Wyprawa. Pielgrzymka do...
Do Częstochowy.
Czy to jest ten klasztor?
O co tu kama? Są jakieś <clears throat> rytuały właśnie.
Przelewanie wody. Ale po co?
No właśnie, tylko o co chodzi ogólnie. Wiecie, ja tam się nie znam <laughs> na tym. Lara jest tutaj specjalistką teoretycznie w tym temacie.
Tu jesteś, królowo.
Więc powinna się coś wyjaśnić może.
Chwila.
O właśnie.
Przecież to nie jest przelewanie wody, tylko transfer mocy.
Transfer mocy.
To jest rytuał przejścia.
Nie wiem, czy nie mam jakoś źle ustawione jednak coś.
W ten sposób wybierałaś swoją następczynię.
Ta Lara jest jakaś taka pulchna, taka szerzej jest jakoś rozciągnięta chyba.
O nie!
Spróbujmy zrobić taki patent. Opcje graficzne. O, proporcje ekranu zastosuj. O, teraz się zrobiło lepiej. Nie? Tak, teraz będzie dobrze. Wybaczcie, że tak było. Ale po prostu chciałem sprawdzić w ogóle, czy rozdzielczość się przypasuje. A, tu nie wejdziemy, trzeba się naparzać. Soczyście, soczyście, moi drodzy, tylko ta krewka, wiadomo, taka jest trochę kijowa. Jak to było też w którymś tam w Black Opsie 1 chyba. Była taka krew masakrycznie beznadziejna. <laughs> Nie, to była czysta masakra, naprawdę. To jakby ktoś nam polał ekran po prostu tym, jakąś, nie wiem, czerwoną farbą rozmieszaną z wodą. Naprawdę beznadzieja. Jeszcze mamy trupa. I tutaj... Dobra, tu są spękane...
Co?
Gdzie jest łuk?
Co to u diabła jest?
Łuk. Łuk 1. Dobra, to się rozhuśta i rozwali drzwi. Yeah. A, nic szybkiej logiki. Okay, fuck this. Jak mistrzunio. Dobra, tu już nas naparzają. Dobra, mamy kolejny obóz. Zadaszona alkowa. Dobra, weźmy sobie. Nie są ci tłumaczę. <laughs> Niektórych tych słów to ja bym nigdy nie użył. Szczerze, nawet alkowa nie do końca wiem, co znaczy. Ale słyszało się to <laughs> nieraz. Tylko właśnie mówię, są takie słowa, które czasami nawet nie wiemy, co znaczą, bo są tak stare albo tak mało używane, że myślę, że wielu z nas nie wie, co niektóre słowa znaczą. O kurczę.
Niezły hardcore. A, i teraz niczym w Mirror's Edge idziemy wzdłuż krawędzi też na takie akcje. Były, tylko takiej akcji nie było. Na czym ona stała? <laughs> Dobre, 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 dobre. Kurczę, ale te wiatry to jest naprawdę nieźle. Skąd to tutaj się wzięło? Nie, moi drodzy, może ktoś z was to rozwikłał, czy coś, nie wiem, o co tutaj chodzi z tymi wiatrami, szczerze mówiąc. To jest bardzo ciekawe. Swoją drogą, o co tutaj chodzi. Czemu tu aż takie jakieś kaniony podziemne, czy co to jest tutaj w ogóle? <laughs> Zróbcie sobie pauzę, stopklatkę w tamtym miejscu. Zatrzymała się na tym. Była ciałem w desce jakby. Deska była w niej. <laughs> Sobie spójrzcie, tak, deska była w niej, wiem. Spójrzcie sobie. Dobra, jakoś uciekliśmy przed tym, o kurde. No jasne, brawo, ty nie mogłeś głośniej wylądować. Dostał. O, soczyście, dobra, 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 dobra. Takie banie to mogą być. Fuck. Nie zdążyłem się odsunąć. O ty gnoju. Gdzie jest ten gnój, co strzela? Tam. Ała. O fuck, jaki on ma damage. Co za gnój zasrany. Kurczę, trzeba go dojechać. Dobra, zmienimy na pistolety, bo to ma za niski zasięg. Dobra. I jeszcze tam był taki jeden na górze. Zaraz się tam gdzieś przesunę. Przejdę tam. Chyba go nie strąciłem, nie? Niż tutaj. Jest. Z bliska się gnoje rzucają. O, zabił się. <laughs> Rzucają się z nożami, czy tam z jakimiś maczetami. Ogólnie. Dobra, znowu musimy tak. Musimy coś zrobić z wiatrem. Teraz otwieramy te zasłony, żeby właśnie wpadł wiatr i właśnie, i żeby to nabrało to jakiegoś rozpędu i dokonało jakiegoś wyburzania. <laughs> Tak zobaczymy, co to będzie tutaj teraz. Najpierw to szybko przekręćmy. Dobra, powinno teraz mieć spory rozpęd, tylko nie wiem, co to ma uderzyć jeszcze. Co to jest?
Dzwon powinien załatwić sprawę.
Dzwon, tak? No tak, ale to trzeba go jakoś rozpędzić. Aha, że tu spadnie dzwon. No, w porządku.
Wyjście było zaraz pod nim.
Niech będzie. Tylko że...
Teraz to okienice ja muszę zamknąć, czy one się same zamkną, czy jak? Bo nie jestem za mało domyślny, żeby chyba to zrozumieć, czekajcie. Bo jakby się teraz zamknęły te okienice, to trzeba by je chyba zamknąć samemu. Tak, i teraz to powinno... Ten dzwon powinien być taki rozhuśtany, wiecie? I uderzyć w ten dzwon, no, to małe wiszące coś, nie wiem co to jest. Powinno być rozhuśtane i uderzyć w dzwon. Zamknij to. Nie, tak to nie zadziała chyba, a weźmy łuk. Łuk zawsze dobry. Weźmy zamach, zobaczmy teraz. A, dobra, trzeba rozhuśtać to i wtedy... Albo zobaczymy, czy trzeba mieć ten wiatr, czy nie. Chyba trzeba będzie go jednak uruchomić. Tak, chyba tak nie rozhuśtamy tego zbyt mocno. Takie mam wrażenie, coś... Dobra, teraz to otworzymy. Może jakoś popchnie ten dzwon. I chyba trzeba będzie jeszcze sobie pomagać łukiem, wiecie co? To mi się wydaje, że to musi być cały czas otwarte i jeszcze łukiem trzeba przyciągnąć na siłę. Nie wiem, jakim cudem ona ten wiatr No właśnie. Jakim cudem ona ten wiatr pokonała? Właśnie to już się ruszyło, kurczę, no.
Wejście zostało utrudnione.
Tak, jeszcze trzeba machnąć kilka razy. Oj, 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 bo tutaj mamy materiały. Weźmy jeszcze i chodźmy. Chodźmy tutaj jeszcze raz. Kurczę, ale ten wiatr jest niezły. Fajny efekt ogólnie, wiecie, masakra, to jest chyba się oddychać nie da tak. Czasami, wiecie, jest taki efekt, że jak idziemy pod wiatr mocny, no nie możemy złapać oddechu, bo aż nas po prostu tak troszkę zapycha jakby. Jest tak duży, tak mocny ten wiatr, że nie możemy jakoś tak odetchnąć nawet tym. I to jest właśnie taki sam chyba tutaj efekt. Dobra, dalej dzwonię. Spadła. Co jest z tobą, no? Hopsa.
A może jedno ognie naraz?
Instynkt, ja widzę. Jak jedno naraz, głupia jesteś?
Może jedno ognie naraz?
Czemu jedno przecież? Przecież to powinno... O, teraz jest mocny zamach. Powinno przecież urwać ten dzwon, no. O co kaman teraz? Dawaj go tutaj. Czemu jedno naraz? Nie ogarniam.
To są jakieś odłamki. Aha, dobra, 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 już rozumiem. Już rozumiem, nie zauważyłem czegoś. Te słupy, jak widzicie tutaj, zaraz wam powiem, zaraz wam pokażę. Te filary są połamane. Teraz właśnie widzę, że one się świecą. I te filary trzeba wyłamać. Także patrzcie, tutaj stajemy. Pociągniemy. Rozwalimy jeden filar, później drugi i runie. Nie wiem, czy obydwa, czy jeden. Tak, już tutaj nam się... O shit. Złamała cała ściana, ale też dzwon z jednej strony. Z jednej strony się urwał. I zaraz druga strona. Szkoda, że takie troszkę liniowe, bo szczerze mówiąc można by to jakoś może zrobić na kilka sposobów, <clears throat> a nie tak liniowo, że taki skrypt w sumie, że musimy rozwalić filar i runie nam i dzwon się urwie. Troszkę to takie prymitywne. No dzwonie. No urwij się. Urwij się, urwij się, urwij się. Fuck, to jest shit, jeszcze jakiś luj tutaj biega. Dobra, spadamy stąd. Szybciutko, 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 szybciutko. Czemu to nie chce runąć? Co trzeba jeszcze zrobić? Dobra. Myślę, że trzeba jeszcze na wprost machnąć, wiecie co tym? Jeszcze raz trzeba tak na wprost. Shit, tu się gnój robi ogólnie. Cholera ciężka, no. Co się dzieje, mój drogi? O fuck, mi tu granatami naparzają, Jesus. O shit, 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 shit. Zostaw mnie, gnoju. <laughs> To ja będzie kręciła, to ona jest nienormalna. Jesus, miała go dobić. What the fuck? Ojejku, jejku, jejku. Dobra, szybko, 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 szybko. Zabierzcie ten ogień, ja tu muszę kręcić tym gównem. Ja zaraz się zgliczuję, no. Świetnie. Quite epic, dobra. Musimy się stąd odsunąć, żeby tam nie rzucili tego mołotowa. Bo w przeciwnym wypadku mi się pali tam i nie mogę tego kręcić, a to chyba trzeba jeszcze troszkę pokręcić. Co to jest za koleś? Jaki luj opancerzony, no. Co jest, kurde, Skyrima gramy? O, ci oni mają tego gówna na ryju. Tego hełmu czy czegoś tam. Ale cham. Kurde, jeszcze ich idzie tu 100 milionów. Dawaj gnoja z kamienia. Daj kamienia w ryj dostał.
Kurde, muszę się stąd wydostać.
Szybciutko.
Dzwon.
Nawet nie wiem, czy to trzeba zrobić, ale... Dobra.
Ciach. Na wprost, na wprost, na wprost. Lecimy, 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 moi drodzy. Teraz się musi urwać. Czemu tylko jedna strona? Przecież tu było otwarte. Kurczę, chyba się sczytało. Jak to było zamknięte jeszcze. Teraz powinno dać radę. Oj, chodź tutaj. Przyciągamy. I teraz będzie impact. O tak. Urwało. Zagadka rozwiązana. O shit. Oj, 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 znowu bolesne lądowanie. Dobrze, tam jakieś deseczki nie było. <laughs> Mi się tak nadziała, że... O kurde. Ten luj tu idzie taki wielki. Co tam było? O fuck this shit. Wszystko się sypie. Aha, to było na tyle. <laughs> Co tu się stało, to ją zrobić? Co ona tak jęczy tylko? No też to się coś skopało z głosem, czy coś ona tak jęczy? Fuck. Ciężka sekwencja. <laughs> Kurczę, trzeba tutaj coś opatentować, jak to zrobić. Chyba trzeba tamte przeskoczyć te niektóre dziury. Teraz damy radę. Damy radę, damy radę, damy radę. Co to jest za most w ogóle? Dawaj. Shit, shit. Czemu ona tak się dziwnie drze? What the fuck? Tak, to chyba tak miało być, chyba tak miało być. <laughs> Ale to było dziwnie zbagowane, dobra. Daliśmy radę, tak trochę na siłę wciśnięte moim zdaniem. Ała, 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 ała. Dobra. Dobra. Daliśmy radę. Daliśmy radę, daliśmy radę. <gasps> Dobra akcja. <clears throat> Jeszcze więcej kąpiel na koniec, żeby zmyć z siebie brudy walki. <laughs> Dobra. Do wyra, do wyra. Jeszcze się włosy chociaż powinny moczyć, co nie? Tak troszkę to kiepsko. Ale przynajmniej jest mokre ciało. To już coś. Są jakieś fajne efekty. Tak jakby mówię, w poprzedniej części też tak było, że właśnie były... Lara była mokra od wody, tylko że to był taki problem na przykład w legendzie, że stawało się nogami i ona była cała mokra, ale okej.
To ja, Lara!
Ej! Aha, na inną jakąś Lara to stacja chyba zniszczyła.
Twój też, Sam.
Boże, Lara, żyjesz, haha.
Jest z tobą reszta załogi.
O, Sam. Aha, Sam jest chyba porwana. No właśnie, Sam jest przytrzymywana. Będziemy musieli ją uratować.
Gdzie jesteś?
Stary japoński pałac, tych pałaców to jest już 5 co najmniej. O Boże.
Sam?
Masakra, znowu się włosy psują, kurczę.
Rytuał ognia.
Ale tak, to są fajne. Gdyby to tak się troszkę bagują. Patrz, takie fajne odbicia od wody są.
Jesteś tam?
Idę w stronę pałacu.
Znajdź obóz. Obóz, co jest za obóz? A co? Ja już tu byłem? No co kaman?
Dogonię cię i wejdziemy razem.
Mapa, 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 ja nie wiem, gdzie mam iść. Może w tę stronę? Nie da rady. Nie, tutaj nic nie ma. Więc idziemy w tę stronę, w tą stronę. Whatever. Gdzieś tu musimy znaleźć wyjście. I jest chyba obóz, nasze miejsce zapisu i końca odcinka, moi drodzy.
A już myślałam, że to gorszego się Czemu nie stwory w klasztorze?
Dobrze, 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 bo później strasznie długo się renderuje, wysyła i jest kiepsko, jest kiepsko. <laughs>
Były ubrane jak różowa gwardia, dźwięki, które wydawały, prawie nieludzkie. Cholera. Posłuchaj, co opowiadasz, Laro.
O, dobre. Dobre, dobre, dobre.
Myślisz jak
Też trzeba tak się nauczyć.
Tak jakby byli pozostałością jakiejś zaginionej cywilizacji.
Teraz ten, mniejsze wrażenie od upadku, bo tak sobie ulepszyłem. <laughs> Ach, życie nie jest takie łatwe. Dobra, także co? To było na tyle. Dziękuję serdecznie za oglądanie. Trzymajcie się cieplutko. Do zobaczenia, do kolejnego odcinka. Cześć.